W dzisiejszym wideo krótko o Bitcoinie, cenie Bitcoina, o tym, czy mamy koniec bullrunu i czy kryptowaluty się kończą. To wszystko już za chwilę. Tak jak wcześniej wspomniałem, dzisiaj krótko o Bitcoinie i obecnej sytuacji na rynku. Wiemy, że przy dzisiejszej dominacji to Bitcoin dyktuje tak naprawdę warunki marketowe i te, to, jak będzie wyglądała cena poszczególnych asetów. Czy one będą rosły, czy będą spadały, wszystko zależy od tego, jak, jak postępuje Bitcoin i jak wygląda jego cena. Jesteśmy tuż po spadku, sporym, pierwszym tak naprawdę spadku w obecnym bullrunie. Wiele osób no, mocno im zabiło serce i wręcz dostały, doznały palpitacji serca, widząc, jaki to był spadek, ile, ilu tysięczny spadek tak naprawdę w jak krótkim czasie. Pojawiły się na polskich forach kryptowalutowych okrzyki, to właśnie tak się kończą kryptowaluty. Jeżeli osoba, która ten komentarz dała, ogląda właśnie to wideo, to <laughs> pozdrawiam, gratuluję wiedzy. To są zupełnie normalne korekty. Jeżeli prześledzimy korekty z poprzednich lat, wiemy, że Bitcoin lubi, a tak naprawdę jest to nawet dla niego bardzo dobre, jeżeli no tak naprawdę korekty, do, dochodzi do korekt dwudziesto pięcio, trzydziesto, czterdziestoprocentowych. Zdarzały się korekty nawet i większe, ale to były wcześniejsze czasy, wcześniejsze czasy, kiedy ten asset jeszcze nie był tak naprawdę dojrzały i odpowiednio przygotowany do warunków rynkowych. Dzisiaj mamy już inwesty-, inwestorów, potężne inwestycje, potężne firmy, potężne przedsięwzięcia, które, przedsiębiorstwa, które za, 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 zainwestowały w Bitcoina ogromne, ogromne pieniądze w ostatnich miesiącach, stąd też początek tego bullrunu, ale nawet i bez tych inwestycji ten bullrun był przewidywany. Przed Wami krótka analiza tego, jak zachowuje się Bitcoin tak naprawdę po swoich halvingach. Tu widzimy ostatnie halvingi, ostatni halving, który miał w miesiącu maju dwa tysiące dwudziestego roku miejsce. Poprzednie halvingi i tego, jak wyglądał, wyglądała cena Bitcoina. Że jest to parabola, to wiemy. I w którym kierunku ona idzie i jak to wygląda. Jest to rozrysowane bardzo ładnie, kolorami, mniej więcej wiemy, czego możemy się spodziewać. Poprzednie dwa tysiące czternasty też duże skoki, oczywiście cenowo one były odpowiednio mniejsze, ponieważ Bitcoin no, wspinał się na szczyt swoich możliwości w granicach, jak widzimy, dziewięciuset lub też tysiąca dolarów, to był rok dwa tysiące czternasty. No ale zbliżając się do tak zwanego ostatniego bullrunu, kiedy to osiągnęliśmy cenę prawie dwudziestu tysięcy dolarów, czyli początek dwa tysiące osiemnastego roku, końcówka dwa tysiące siedemnastego, Hmm. Widzimy, w którym mniej więcej miejscu ten bullrun osiągnął. My widzimy w tej chwili, że początek dwa tysiące dwudziestego pierwszego to zgodnie z przewidywaniami dopiero po, początek tak naprawdę, to jest dopiero wchodzimy w drugą fazę i ten, ta lekka korekta, która nastąpiła, oczywiście bolesna dla wielu osób, jest zupełnie normalna. W tym momencie wskaźniki R S I i wszystkie inne mogą w końcu z tych szczytowych momentów spaść i nabrać odpowiednich wartości na dalszy bullrun, ponieważ no, niezdrowym jest, nienormalnym jest wręcz, aby rynek cały czas pikował w górę, w górę, w górę, w górę, w górę, no w końcu to musi przyjść. To, to musiało się nastąpić, to musiało e, pokazać się w ten sposób, że no w końcu musimy wstrząsnąć te ręce, tak zwane, e, które są nieprzygotowane na dalsze inwestycje, nie bardzo wiedzą, o co w tej grze chodzi lub liczą na bardzo szybki zysk. Pamiętajmy, że Bitcoin jest traktowany jako inwestycja długoterminowa, podobnie jak złoto, podobnie jak srebro i wiele innych asetów. Bitcoin oczywiście daje nam możliwość, ponieważ jego cena z-, rośnie, spada dynamicznie, na to, abyśmy go no, mogli tradować i, i tak naprawdę szybko dorabiać się fortun e, dzięki temu mm, asetowi. Natomiast chodzi o to, że osoby, które zainwestowały w Bitcoina kilka lat temu, w dwa tysiące szesnastym, dwa tysiące piętnastym, czternastym, dwunastym, kiedy kupiły go za grosze, no dzisiaj mogą święcić triumfy, ale to nie jest ich ostateczne słowo. Oczywiście tak osoby, które kupiły wcześniej Bitcoina, powiedzmy sobie w okolicach ośmiu, dziewięciu, dziesięciu tysięcy, doszły do tego szczytu czterdziestu sześciu tysięcy, czterdziestu pięciu tysięcy i nagle zobaczyły na tym wielki spadek, być może spanikowały i sprzedały również. To, co się działo i co powodowało ten spadek tak naprawdę, czy to był błąd na Coinbase, który nie przyjmował e, zleceń i spowodował falę właśnie spadków i, i, i nie, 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 nie pozwalał jakby ten błąd komputerowy czy serwerowy na ustawienie orderów na, na kupno, tylko na sprzedaż. I od tego tak się zaczęło. Pamiętajmy, że, że Coinbase to jest największa, bądź jedna z największych giełd przynajmniej na świecie. To więc mo-, mogło to wystąpić, ale to są jakieś teorie, które się nie, nie, jeszcze nie potwierdziły i nie dały nam znaczącego, znaczącej odpowiedzi. Natomiast wiemy, że zupełnie normalna jest to korekta i dobrze, że ona się w tej chwili stała. Pamiętajmy, że im pójdziemy wyżej, te korekty będą bardziej bolesne, bardziej dotkliwe i bardziej, e, no, działające na naszą wyobraźnię. W związku z tym jesteśmy dopiero w połowie drogi tego bullrunu, który mieliśmy w dwa tysiące siedemnastym roku. Dochodziliśmy to właśnie do tych czerwonych, em, kolorów, które już świa-, świadczą o tym, że jesteśmy na szczycie. Więc my tutaj dopiero odbijemy się, a już jakie ceny, e, osiągniemy. Więc jeżeli wejdziemy mniej więcej w okolice oko-, W okolice koloru pomarańczowego to już jest cena sześćdziesięciu sześciu do sześćdziesięciu siedmiu tysięcy dolarów. Następny level to już są okolice stu tysięcy dolarów i następny level to już są okolice ponad stu pięćdziesięciu tysięcy. Jeżeli przeciągniemy to do, do dwa tysiące dwudziestego roku, mamy ponad dwieście tysięcy dolarów. Te ceny nie są oczywiście gwarantowane. To raz, one mogą być ciut mniejsze, ciut wyższe. Jest wielu analityków, którzy w tej chwili przedstawiają swoje, swoje hipotezy, że no Bitcoin minimum osiągnie dwieście pięćdziesiąt tysięcy na koniec tego roku i jest to bardzo całkiem możliwe. Tak więc no, wiemy mniej więcej, ile będziemy, ile jesteśmy w stanie się tutaj spodziewać. Jeżeli spojrzymy, być może, że będzie to um, um, kwota dwieście pięćdziesiąt tysięcy na pewno, no na pewno. No, nic nie ma pewnego w tym świecie, ani krypto, ani innych asetów, natomiast powinniśmy spodziewać się no, z pewnością skoków w granicy stu tysięcy i powyżej. Myślę, że sto pięćdziesiąt to jest takie, to jest takie dosyć pewne, dosyć pewne oczekiwanie, jeżeli chodzi o cenę Bitcoina na koniec dwa tysiące czy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czy na koniec tego bullrunu generalnie. W związku z tym nie powinniśmy się raczej niczym martwić. Przygotowałem jeszcze jedną grafikę, bardziej dokładną i bardziej obrazującą to, co działo się. Tu również mamy przedstawione kolorami te wydarzenia, które się działy na Bitcoinie. I one za chwilę już się, mam nadzieję, pojawią. No, na samą mamy już grafikę. I widzimy, że w dwa tysiące siedemnastym roku zaczynaliśmy od takich ciemnych, ciemno-brązowych, burych kolorów. Przechodziliśmy w coraz jaśniejszy żółty, aż w pomarańcz, zielony i bardzo jasny zielony. To już jest to pikowanie dwa tysiące, grudzień dwa tysiące siedemnasty, początek dwa tysiące osiemnastego roku i szczyt, jeżeli chodzi o bullrun. Potem kolory coraz zimniejsze, niebieskie i mamy cały rok dwa tysiące dziewiętnasty bear marketu. Potem przechodzimy w trochę cieplejsze kolory, widzimy, że już trochę sytuacja się zmienia i zaczynamy znowuż od pomarańczowych, żółtych do <clears throat> lekko zielonych. Osiągamy trzydzieści cztery tysiące. Jeżeli spojrzymy na grafikę, widzimy, że ten okres, który nastąpił, nastąpił po tym żółto-pomarańczowym okresie, kiedy mamy no, pierwsze przełamania marketu, który pozytywnie reaguje na, na zmiany i, na ce-, i cena po-, pozytywnie reaguje, widzimy, że ten okres trwa ładnych parę, kilka miesięcy. W tym pierwszym przypadku trwa od stycznia do sierpnia. My tu mamy dopiero dwa pierwsze miesiące, w których, e, dopiero to przełamanie nastąpiło. W związku z tym spodziewamy się, że ta druga faza, druga faza przygotowująca nas do tego prawdziwego wystrzału, tej katapulty, będzie trwała gdzieś w granicach do kwietnia, maja i osiągniemy w tym momencie ceny pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, może sześćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów. Po czym następnie powinniśmy przejść w tą, tą fazę rakietową, kiedy następuje wystrzał, czyli w tym przypadku cena wzrosła z czterech tysięcy na dwadzieścia. No więc możemy sobie wyobrazić, jakich cen oczekujemy. Jak widzimy obecnie, najprawdopodobniej według obecnych wyliczeń możemy się spodziewać minimum sto dwadzieścia tysięcy, a cena topowa to jest właśnie dwieście dwadzieścia pięć tysięcy dolarów i tego się możemy spodziewać w granicach, no pewnie połowy dwa tysiące dwudziestego roku, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Być może, to są oczywiście przewidywania, ale mniej więcej to pokazuje nam, że nie mamy co panikować w tej chwili i ta ledwo widoczna zmiana, ten ledwo widoczny, e, e, zmiana cenowa Bitcoina, e, no nie, nie ma nic, no jest zgodna z, zgodnie z planem, wszystko idzie w dobrym kierunku, w kierunku, w którym powinniśmy przygotowywać się do tej katapulty. Czy ta katapulta nastąpi od pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, siedemdziesięciu tysięcy? Tego dokładnie na razie nie wiemy i to są raczej, raczej zgadywanki na obecną chwilę. Natomiast wiemy, że docieramy do tego momentu i już będziemy mogli widzieć, e, tą ostatnią fazę, która będzie bardzo szybki przybór, e, zer, jeżeli chodzi o cenę <laughs> w Bitcoinie. Mm. I duże zmiany, tak więc kilkutysięczne pewnie wzrosty i spadki również, e, jeżeli chodzi o dniowe zachowanie Bitcoina, nie będą niczym nadzwyczajnym. W związku z tym mm, wszystko idzie zgodnie z planem, kryptowaluty się nie kończą, Bitcoin się nie kończy, nie ma załamania rynku, nie ma e, końca bullruna, to nie jest szczyt możliwości Bitcoina. Wiemy, że plan dopiero zaczął się realizować, w związku z tym czekamy na więcej, czekamy z ciekawością, zacierając ręce i mam nadzieję, że wielu z Was skorzysta w tym czasie z tej okazji i no, zostanie o wiele bogatszymi ludźmi i dołączy do grona kryptomilionerów. Tego wszystkim serdecznie życzę na cały, na cały dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok i ten, ten obecny bullrun. Więcej informacji o aktualnych danych odnośnie altcoinów, jakie altcoiny należałoby kupić w, w obecnym momencie i kiedy zbliża do nas się altcoin season. Następny update właśnie dotyczący tych altcoinów możecie spodziewać się w następnym wideo, dlatego proszę o lajki, proszę o subskrypcję, nie przegapcie następnego wideo i do usłyszenia. Hej!